Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj, słuchajcie, przychodzę do Was z haulem z Primarka. Dawno żadnego haula nie było, dlatego uznałam, że czas coś dla Was nagrać. Także słuchajcie, nie przedłużam i zaczynamy jesienny haul dla mojej trzyletniej córeczki. Także zaczynamy, zacznijmy może od dodatków. Adrianka sobie wybrała taki trzypak spineczek, jak na dziewczynkę przystało. Słuchajcie, te spineczki 13 zł z myszką Miki, te spineczki 11, piękne motylki i 11 zł takie standardowe spineczki. Słuchajcie, z racji, że Adrianka wybiera się do przedszkola, więc wyleciały buciki zmienne. Nie wiemy jeszcze w jakich jej będzie wygodnie zmiennych, dlatego na razie wzięliśmy takie mega mięciutkie. Zobaczymy, jak będą nam się sprawdzać. Adrianka sobie wybrała z myszki Miki w swoich <laughs> ulubionych oczywiście kolorach. I słuchajcie, takie buciki kosztowały 55 zł, także mam nadzieję, że będzie jej wygodnie. No jeśli nie, to będziemy kombinować. Wygodne też zapinanie przede wszystkim, żeby mogła sobie sama poradzić. Wybrała sobie również, słuchajcie, takie buciki, buciki świecące. Także nasza dama już ma 3 latka, także ma już powiedzmy swój gust, także wybrała sobie takie buciki. No już na jesień oczywiście też z motywem myszki Miki. Uważam, że są przeurocze, też samej bardzo mi się podobają. I te buciki, słuchajcie, kosztowały, już szukam, 90 zł kosztowały, także uważam, że są przecudne i na pewno zdadzą egzamin na jesień. Kolejną rzeczą, którą wybrała sobie Adrianka, jest plecaczek ze Stitcha. Po prostu kolorystycznie i wizualnie się spodobał, bo Adrianka jeszcze nie wie, co to jest Stitch. Myślę, że spodobała jej się też ta funkcja, że może sobie nosić jako torebeczkę albo jako plecaczek. No jest pojemny, więc to jest najważniejsze. Tu ma jeszcze taką jedną szufladkę, także myślę, że będzie zadowolona. I coś, co ja, słuchajcie, zobaczyłam i uznałam, że nasza Adrianka musi mieć, bo nasza Adrianka bardzo lubi takie spodenki, dzwon. I zobaczcie, jakie przecudne, malutkie dzwony z naszywkami. Tutaj mamy dwa serduszka. Uważam, że są przepiękne.
Także wiem, że na pewno będzie z nich zadowolona i będzie często w nich chciała chodzić. I one, słuchajcie, 34 zł kosztowały. Także naprawdę bardzo, bardzo dobra cena. Tutaj, słuchajcie, takie do biegania zwykłe leginsy. Tutaj Wam, słuchajcie, nie powiem, bo nie mam ceny, ale myślę, że one w granicach 20 zł. Tutaj takie dresiki w ulubionym kolorze naszej damy. I one, słuchajcie, 34 zł z motywem Hello Kitty. Lecimy dalej. Zwykła biała bluzeczka. Takie, słuchajcie, czasem najzwyklejsze rzeczy są najpiękniejsze. Tutaj jest na końcu tak zakończona takim haftem. Także też pięknie wygląda. Zwykła biała bluzeczka. Ona, słuchajcie, 13 zł. I ze stitchem, z takim ściągaczem, z paseczkami. I ona, słuchajcie, po promocji kosztowała 17 zł. Także też się, myślę, fajnie nam sprawdzi do przedszkola. Kolejny to jest taki zestawik już sweterkowy. Są takie spodenki, oczywiście dzwony. I do tego jest taki przeuroczy sweterek z kokardkami. Także też pięknie, myślę, ten komplecik się będzie prezentował. Także nasza Adrianka jest gotowa już na jesień i on kosztował 43 zł, także myślę, że będzie jej w tym wygodnie i cieplutko. Kolejna rzecz to jest bardziej taka rzecz do biegania po podwórku. Słuchajcie, zwykła bluza z takim misiaczkiem, do tego kapturek. Bluza jest troszkę ocieplana, także na takie jesienne już spacerki będzie w sam raz. I bluza, słuchajcie, kosztowała 24 zł. Kolejna bluza z kotkiem, zwykła z nadrukiem i ona kosztowała 19 zł. I słuchajcie, piękny sweterek. I on, słuchajcie, kosztował 43 zł. Także tak on się właśnie prezentuje. I uwaga, uwaga, też uważam, że cudne. Taki sweterek też pięknie wygląda, 43 zł, także uważam, że też bardzo dobra cena. Jakaś bluzeczka, sweterek i będzie też gotowa. Słuchajcie, skarpety, bo skarpet oczywiście w tym wieku nigdy za wiele. Jeśli ktoś ma małe dzieci, to wie, o co chodzi. Także skarpetek musi być <laughs> zawsze zapas. I słuchajcie, już dwie ostatnie rzeczy, które Wam pokażę. To są piżamki. Taka, słuchajcie, to akurat tatuś wybrał dla Adrianki. One kosztowały 26 zł. To jest taka spodeneczki, także też jest taka dusza z bluzeczką i z jednorożcem, także będzie sobie mogła śmigać. I tutaj, słuchajcie, Za 50 zł. Jest dwupak takich piżamek. Jeszcze oczywiście wszystkiego nie odpakowałam, bo nagrywam dla Was świeżo, że jeśli kogoś się zainteresuje, to są oczywiście rzeczy kupione przed momentem dosłownie i będziecie mogli sobie zajrzeć do Primarka. Jeśli coś Was z tych rzeczy zainteresowało, to zapraszam Was do Primarka. I słuchajcie, to są wszystkie rzeczy, także nasza Adrianka powoli robi sobie już wyprawkę jesienną. Kompletuję sobie te rzeczy. Ja już dość dużo rzeczy też mam już w szafie dla niej, takich jesiennych, jakieś tam płaszczyki, kurteczki już mam, jakąś tam katankę dla niej, ale to są, słuchajcie, nasze najświeższe łupy z Primarka, także jeśli coś Was zainteresowało, to odsyłam Was do tego sklepu, a ja bardzo dziękuję Wam za oglądanie tego filmiku i widzimy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.